siedem cali. Dwa modele, jedno pytanie. Który wybrać? PocketBook Era Color versus Kobo Libra Colour. Oba czytniki wyposażono w siedmiocalowy ekran e-ink Kaleido trzy. Era Color posiada wbudowane Legimi oraz M P I C Go. Dzięki temu możesz od razu zanurzyć się w tysiącach e-booków. Dodatkowo PocketBook Era Color oferuje przeglądarkę internetową oraz kilka gier, w tym szachy, które umilą przerwy w czytaniu. Oba czytniki obsługują Bluetooth. Jednak PocketBook Era Color wyróżnia się dodatkowymi wbudowanymi głośnikami, co pozwala na wygodne słuchanie audiobooków bez potrzeby podłączania słuchawek. Kobo Libra Colour posiada funkcję e-notatnika, dzięki którym może pełnić rolę cyfrowego notatnika. Umożliwia tworzenie odręcznych notatek, zapisywanie pomysłów i organizowanie dokumentów w wygodny sposób.